Kobieta tak samo to, wiesz, ona poszła na speed dating, czyli też szukała faceta, też jakby, ale nie mogła natrafić na żadnego fajnego.
Wiem.
Była na dru- dwóch czy trzech speed datingach, ani razu nie było fajnego faceta, w końcu pojawiłeś się ty i byłeś fajny, byłeś fajny, w końcu trafiła na fajnego faceta. Zaczęliście fajnie sobie popisać, flow było i tak dalej, i tak dalej, nie? I pojechaliście w sumie na ten wyjazd. Ogólnie to za wcześnie proponowanie taki wyjazd, ale z drugiej strony, szczególnie jak ty to wszystko, bo ty to wszystko zafundowałeś, nie? dziewięćdziesiąt procent ty. E, tak, no to wiesz, no to niby ogólnie tak się nie powinno robić, z drugiej strony e, mogła to być fajna historia, znaczy na pewno Was połączyła emocjonalnie, ale tak czy inaczej nie powinno się tak robić, powinieneś dłużej przytrzymać e, tą relację, a przede wszystkim jak już gdzieś pojechać, to jest zajebiste, zajebiste jest, żeby w pierwszym, drugim miesiącu znajomości pojechać na jakiś wyjazd, ale nie do Wło- nie do innego kraju, nie za tyle pieniędzy, jak już to jakieś morze, w góry, to jest zajebiste, bo to zajebiście łączy Ciebie i kobietę, nie? Szczególnie na takiej początkowej fazie. No ale dobra, pojechałeś, trudno, tak? Natomiast Natomiast zdecydowanie było to złe miejsce, ale za, za duża taka inwestycja z Twojej strony, ale, ale trudno. Bardziej chodzi o to na pewno, jak prowadziłeś tą, tą, tą relację na miejscu. I tutaj, wiesz, ja podejrzewam, bo co, Ty dosyć pewnie tak szybko pokazywałeś takie zainteresowanie seksualne, no bo też buzowa- cały buzowałeś pewnie, nie? Już wiesz, dlaczego się zablokowała. To, to był ten powód. Za szybko, Paweł, za szybko.
Mhm.
Ona, ona, wiesz, ona też nie chciała się poczuć jako taka, wiesz, taka, no, yy, yy, dziewczyna, która, wiesz, yy, daje, daje jakaś taka, wiesz, dla towarzystwa, nie?
Bajka.
Która, której się płaci za wyjazd i, yy, i można ją, wiadomo, bzykać, nie? Yy, no, nie, chcia, nie chciała być taką dziewczyną, nie chciała się tak poczuć, yy, bo taką kobietą nie jest, po prostu, nie? A wiadomo, że taką, taką od razu narrację zarzuciłeś, taką zarzuciłeś takie prowadzenie. Nie dlatego, że chciałeś coś złego, nie. Po prostu chciałeś. Ja Cię rozumiem, facetem jesteś, no chciałeś, kurwa, podziałać, normalna rzecz, nie? Z laską zajebistą jesteś na wakacjach, słońce, zajebiście, nie? Chce się podziałać. Ale musieliśmy jednak pamiętać o tym, Ty musiałeś pamiętać jednak o tym, że to, że Ty jesteś na to gotowy, bo wiadomo, jesteś facetem i tak dalej, to nie znaczy, że ona jest, a kobiety z reguły potrzebują też, no musi Ciebie trochę poznać, nie? Bardziej. Okej, spotkaliście się przed tym wyjazdem, ale też, yy, no ale co, nie, nie całowaliście się, yy, no właśnie, za szybko, nie?
Rozumiem.
Co innego, jakbyście sobie leżeli na plaży i, yy, i mówisz, nie wiem, chodź się przejdziemy, tak? I sobie idziesz z nią i sobie z nią gadasz, śmiejesz się i powiedziałeś jej coś śmiesznego i tak ją, tak ją, wiesz, tak ją przytulasz na przykład, nie? Dobra, przestań, żartowałem, nie? Albo, albo co innego jak y, na przykład, nie wiem, ona ma jakiś pierścionek, biżuterię na przykład, nie? I ty jej mówisz, ale masz fajny pierścionek, pokaż. Wow, o kurczę. Takie, co to za pierścionek w ogóle? Czym on się charakteryzuje, nie? I zaczynasz od paluszka.
A nie od razu od tyłka, całowanie tyłka, wiesz, o co chodzi? To, to dopiero później. Yy, wiesz, yy, powiedzieć jej, e, kurczę, ale ty pięknie wyglądasz. No, nie spodziewałem się, że tak będzie ci pasować taka biała sukienka na przykład, nie? Bo na przykład była w białej sukience, przykładowo, nie? Wiesz, zaczynasz od takich małych rzeczy i to stopniowo idziesz do góry. Mówisz lasce na przykład, ale ładnie pachniesz, nie? Podoba mi się ten zapach. Wiesz, i to powoli otwiera kobietę na ciebie. Takie rzeczy, nie? A nie, że od razu właśnie z bomby.
No.